Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam Wam krzyżówkę XXL, po części naddrapałam i mega pensję. Wkład 20 zł. Zaczniemy może od krzyżówki. Krzyżówka z numerem 21. Troszkę przybliżę. Z numerkiem 21. I szukamy dalej L. W bonusie nie ma. L. Jeszcze tu, dobra, w drugiej jest L. Więcej nie widzę. I w ostatniej. Dobra, chyba tyle. Kolejna to Y. I chyba jedno, dobra. Mamy tu Y. Więcej nie widzę. Mamy tu, tu. I chyba również tyle. Dobra. Kolejne B. W bonusie nie ma. Mamy tutaj B. Tylko jedno. Drugiej mamy. Mamy tu drugie. I to tyle. W trzeciej mamy tutaj, tutaj, tu kolejne. Jeszcze tu. I to tyle, dobra. Kolejna to jest H. Mamy tu H. Nie widzę więcej. Drugiej jest H, jest tutaj H. I chyba dwa tylko. I w trzeciej mamy tu, tu. I to tyle. Kolejne to D.
Mamy tutaj D. Tutaj. Dobra. W drugiej. Jest tutaj, tutaj. Jedlicze jest D. I chyba na tyle. I w ostatniej mamy dno, mamy pierwsze słowo dno. Tutaj jest jeszcze D. I to tyle. Kolejna to S. Mamy bonusie, ale bonus już nie będzie. I szukamy S, S. Mamy tutaj S. Tu jest. Tu kolejne. Dobra. <clears throat> Mamy tutaj S. Tu mamy. Więcej nie widzę. Teraz tak, tu mamy, tu mamy, tutaj, tutaj, tu jeszcze jedno. No dobra. Kolejne to jest I. Mamy w bonusie. Dobra. Mamy tutaj, tutaj, tu, tu, tu. Mamy pierwsze słowo Hiob. No i to tyle. Tu mamy drugie słowo cis. Dobra. I ostatnie R. R. <clears throat> Mamy tutaj pierwsze Ursus. Tu mamy R. Tu mamy R. Tu mamy. Ale to nam nic więcej nie daje. W drugiej R, R, R. Jeszcze tu mamy R.
Dobra, i w ostatniej mamy tutaj R, tu R, tu R, tutaj i tutaj. No ale niestety nic nam się nie ułożyło. Razy 3, 5000 i kontrolne U, E, Y. Dobra. To teraz mega pensja z numerkiem 20. Szukamy liczb takich jak 14, 43, 19, 49, 36. A mamy 1, 44, 31, 47 i 45. Kolejne 32, mega pensja, 41, 18 i 2, 42, 17, 21, 16 i 15. I ostatni rządek 6, 35, 13, 9 i 34. Niestety również pusto. JGS, czyli dzisiejszy odcinek 0. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!